Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny dzień remontu w chlewie. O ile jeszcze można tak to nazwać. Bo to będzie chlew, ale pięciogwiazdkowy. Jak wpuszczę tutaj świnię, to zaraz spadnie. Oczywiście z wrażenia. W dzisiejszym odcinku będziemy szpachlować sufit za pomocą... Kupiłem taki wałek, wiecie, tylko gdzie go położyłem? Kur... Tu jest taki znowu syf. O, <laughs> na wiaderku. O, taki wałek do nakładania gipsu. Jak się, jak się zdenerwuję, to też pomaluję tym wałkiem, ale zobaczymy. Wczoraj poszpachlowałem wszystkie złącza. Nie nagrywałem, bo wiecie, to jest zbyt nudne. Każdy chyba z was to potrafi. Po prostu jechałem wszędzie po wkrętach, połączeniach. O, tutaj dokładałem, żeby było już równiutko. A, i najważniejsze, obrobiłem w miarę, w miarę moich możliwości tego leda. Tylko tu jest tak grubo gipsu, o, że tu jest tak grubo tego gipsu, że nie chce mi schnąć. O, i nawet takie bąble powycho- powychodziły, widzicie? O, i jest miękkie to jeszcze. No ale teraz rozpaliłem w kominku, o. No i może to wciągnie. Teraz wezmę trochę piórem, podrapię. Bo jak wiecie, będziemy robić, bo jak już będziemy kłaść gips wałkiem, to już będzie za późno. Więc sobie lepiej, o, podrapać przed nakładaniem. Bo wiecie, może gdzieś będzie jakiś piasek, albo kamyszek, czy coś. Bo ja po tych płytach też chodziłem, jak docinałem i wiecie, na pewno gdzieś coś jest. O, i tak sobie przejechać, żeby później się nie denerwować. Obrobiłem gipsem już też tą kasterkę, o. Tylko na razie koło ledów nie robiłem. Po prostu, bo nie chciałem ich wyciągać. Jak będę robić drugą warstwę, to sobie je wyciągnę i już to zrobimy. Bo teraz wiecie, musiałem nakładać, a i tak zrobiłem krzywo. Jak już będzie ostatnia warstwa, to sobie to powyciągam i zrobię jak prawdziwy majster. O, a co tutaj się suszy? Jesteście ciekawi? Zrobiłem taką próbę imitacji betonu. Tak to wygląda. O, na razie jeszcze nie wyschło. Do kleju dodałem trochę pigmentu i dosypałem brokatu. Widzicie, jak się ładnie świeci? O. I zrobiłem też takie rowki, o. I będziemy malować te rowki złotą farbą. O, i tak to wygląda. Jak pomaluję, to wam jeszcze to pokażę.
O, tak to wygląda z bliska. Będziemy sobie, będę sobie robić po takim małym kawałku. Jeśli pytacie się, jaką gładzią robię, to robię taką gotową gładzią finiszową. Gips Go. Nie wiem skąd to mam, ważne, że za darmo. Szwagier robi w Holandii i mi trochę tego przywiózł. Dwa wiaderka, mam nadzieję, że mi starczą. Dobra, nie ma co dużo gadać, bo tu jest ciepło. A jak wiecie, gips szybko wiąże. Pamiętajcie, żeby wałkiem dużo nie mazać, bo po prostu tej gładzi, tego gipsu ma być grubo. Kurczę, świeci się jak nie wiem. O, i nie ma co dużo machać, nabrać dużo gipsu na wałek. O, aż kapie z niego i o to w tym chodzi. O, raz, dwa, trzy. O, i starczy. I ważna rzecz, przynajmniej ja tak robię, że do samego narożnika nie jadę wałkiem, po prostu piórem jak ściągnę raz i robię drugim i dokładam. Tak się nauczyłem i tak robię. Kurczę, ciekawe czy mi to starczy. Chyba nie, będę musiał trochę jeszcze dorobić gipsu. Bo muszę przyłożyć do większego wiadra, bo mi wałek nie wchodzi. No i dolewam trochę wody, żeby lepiej się robiło. O, i starczy. W takich mniejszych zakamarkach mam takie mniejsze pióro, bo jest bardziej poręczne. I też ważna rzecz, jak robicie, jak nakładacie wałkiem i ściągacie piórem, to pióro, to piórem ściągajcie do tego, co już zrobiliście. Bo wtedy po prostu tam nakładacie, a jakbyście zaczynali stąd piórem, to po prostu tam zbieracie gips i zawsze powstanie dziura. To jest taka rada ode mnie, nie musicie tak robić, no ale ja tak robię.
O, fajnie, bo mam tu nisko. I nie muszę żadnej przeduszki czy coś tam. Robię sobie po kawałeczku. Chociaż wtedy robię sobie po małym kawałku, bo robię sam. No i samemu się lepiej robi. Czy jest za mało gipsu, wtedy jeszcze raz robicie wałkiem, a jak robicie z kimś, to ten nie patrzy, aby metry, metry, a wiecie, jak samemu się robi, to się robi po prostu dokładniej. Kurczę, nowy wałek i trochę gubi mi te, wiecie? No ale to nic. Taki wałek to, wiecie, jest fajna rzecz, bo jakbyście nakładali ręcznie, no to się namęczycie, no i zrobicie krzywo. A tak macie zawsze równą warstwę gipsu. A i na przykład w takich miejscach, gdzie trudno zrobić na raz, to robicie po prostu tak jak potraficie, a jak wyschnie, to dokładacie jeszcze, a jak wyschnie, to po prostu dajecie drugą warstwę, o. Po prostu, o, tutaj też jest ciężko, żeby zrobić na gotowo, to jak wyschnie, wezmę sobie małe pióro, przejadę i zrobię igiełkę, a tak będziecie robić, im więcej, tym będzie gorzej.
Pamiętajcie, żeby czyścić z drugiej strony pióro, bo to szybko schnie. No i wtedy, wiecie, robicie popelinę, robią się rysy i tylko się człowiek denerwuje. Dobra, skończyłem robić nareszcie ten sufit. Obrobiłem też trochę kominek, bo mi został gips. No i zrobiłem też tą ścianę. No i ten węglarek. Obrobiłem też jeszcze tutaj od czoła gipsem. Wszystko na raz, ale wiecie, na raz to nie pójdzie, muszę jeszcze przeciągnąć drugi raz. Podłożyłem do kominka, niech sobie to schnie. Trochę uchylę sobie okno, o, żeby wilgoć tutaj wyszła przez okno. Niech się trochę wietrzy, bo jak wiecie, wszystko paruje, wszystko się skrapla i niech sobie to pomału schnie. Zrobiłem też takie dwie próby imitacji betonu.
Ta tu wygląda tak, jeszcze do końca nie wyschła. Ale nie wiem, czy dałem dużo pigmentu, albo to było za blisko kominka i za mocno, nie wiem, za szybko schło. Bo tutaj dolałem pigment też, no i całkiem inny jest kolor. Tutaj jest taki jakby, nie wiem, wypalony, czy jak to tam powiedzieć. Trochę dałem złota, o, to wygląda. Myślę, że też jest fajna opcja. A tutaj po prostu dodałem trochę pigmentu czarnego do gipsu. Zobaczymy, jak to wyschnie, jak to będzie wyglądać. Zrobiłem też takie rowki nożem, żeby tam później pomalować farbą złotą. Zobaczymy, jak to wyschnie, co wybrać, czy na gipsie, czy na kleju. Nie wiem jeszcze, zobaczymy, jak to wyschnie. Piszcie w komentarzach, co Wam się lepiej podoba. Jeszcze może tylko później piórem dorzucę tutaj gipsu, bo jeszcze jest taka łódka. Nie wiem, czy to jest widać, no ale tam widać przy narożniku. Sufit już jest prawie suchutki, bo całe ciepło idzie do góry. Gorzej z tymi ścianami, bo na dole mi w ogóle nie chce schnąć. Na przykład tutaj, widzicie, jest czarna taka plama. Tutaj na narożniku nie schnie. Ale im bliżej kominka, o, to ściana wygląda zaje fajnie. Trochę posprzątałem, umyłem wiaderka, bo wiecie, w budowie wiaderka czyste są zawsze potrzebne. W następnym odcinku będziemy, nie wiem, w następnym odcinku będziemy robić, hmm, co by tu robić? Może pociągniemy na drugi raz gips. No i muszę wziąć się za te ściany. Tutaj zrobimy imitację betonu, tak jak dobrze wiecie. No i chyba zrobimy też od dołu na tej kasterce. Tutaj planuję przykleić tą cegłę trzy D. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jesteście ciekawi, co będę robić dalej? Zapraszam do obserwacji. Dajcie łapkę w górę i piszcie, i piszcie fajne komentarze. Możecie pisać, co zrobiłem źle, albo co jeszcze idzie tu poprawić, albo dajcie jakieś pomysły na wykończenie tych ścian. O, a tam na kominku pisze subskrypcja. Na razie, do następnego.